Powiedzieli, żebym była wdzięczna, więc wykreśliłam ich z mojego ślubu. Zawsze byłam tym drugim dzieckiem, tą cichszą, bardziej powściągliwą i z pewnością nigdy nie tak olśniewającą jak moja starsza siostra Emily. Od samego początku nasi rodzice jasno dawali do zrozumienia, że Emily jest ich złotym dzieckiem, czy to w nauce, w zajęciach dodatkowych, czy w ilości czasu, jaki poświęcali, by ją adorować. Zawsze czułam się w jej cieniu, ale radziłam sobie z tym, nie byłam zazdrosna. Po prostu zaakceptowałam, że moją rolą w rodzinie było bycie tą cichą, tą drugą, tą, o której nie mówiło się z takim entuzjazmem. Powinnam była się tego spodziewać, kiedy Emily wychodziła za mąż. Rodzice poszli na całość, zaprosili całą swoją sieć znajomości, rozrzutnie wynajęli wystawne miejsce, zamówili catering z jednej z najlepszych restauracji w mieście i kupili jej suknię ślubną bez chwili wahania. To nie był tylko ślub, to było wielkie widowisko. A gdy nadszedł czas mojego ślubu, myślałam, że zrobią to samo dla mnie. W końcu zawsze starałam się nie sprawiać problemów, być dobrą córką i miałam nadzieję, że to się opłaci, że może, tylko może, okażą mi taką samą miłość i wsparcie, jakie okazali Emily. Ale nie. Kiedy zaręczyłam się z Jakiem, pierwsze, co zrobiłam, to zadzwoniłam do rodziców, by podzielić się wiadomością. Wydawali się podekscytowani, ale nie tak, jak to sobie wyobrażałam. Bardziej wyglądało to na reakcję na drobną aktualizację rodzinną. Powiedzieli mi, że dokonałam ładnego wyboru i że Jake i ja dobrze do siebie pasujemy, ale nie czułam, by byli naprawdę zaangażowani. Odsunęłam to na bok, mówiąc sobie, że jeszcze się rozkręcą. Nie prosiłam o wiele, tylko o ich wsparcie, ich entuzjazm, o to, by pomogli nam zaplanować dzień, który stanie się pięknym wspomnieniem. Nie oczekiwałam wystawnego ślubu. Oczywiście Jake i ja nie mieliśmy dużo pieniędzy, ale wyobrażałam sobie, że może zaoferują coś znaczącego, może pomogą z niektórymi wydatkami, jak zrobili to dla Emily, może pomogą z miejscem, cateringiem albo chociaż podarują jakiś miły prezent. Na pewno będą chcieli być częścią tej uroczystości. Aż do momentu, gdy odwiedziłam ich, by porozmawiać o planach ślubnych. To była słoneczna, niedzielna popołudniówka, właśnie skończyłam rozmowę z mamą Jake'a, która już obiecała dorzucić się do ślubu. Pojechałam do rodziców z mieszanką ekscytacji i nerwowości. Nigdy nie prosiłam ich o wiele, ale zbliżający się ślub był dla mnie ważny i chciałam wiedzieć, czy są gotowi podzielić się również tą radością. Kiedy przyjechałam, mama i tata siedzieli już przy stole w kuchni, wyglądali, jakby na mnie czekali. Wyobrażałam sobie ciepłe powitanie, ale coś było nie tak, w powietrzu wisiała niecisza. Mama przerwała ją pierwsza, z wymuszonym uśmiechem powiedziała, że myśleli o moim ślubie i chcą mi dać coś wyjątkowego. Na początku miałam nadzieję, ale gdy przesunęła w moją stronę kartę podarunkową, żołądek mi się ścisnął. Powiedziała, że to karta o wartości $1000 do domu towarowego i że pomyśleli, że może się przydać przy planowaniu ślubu. Patrzyłam na nią osłupiała.
$1000. Spodziewałam się czegoś więcej, zwłaszcza po tym, ile wydali na ślub Emily. Mama próbowała udawać, że to hojny gest, tłumacząc, że wiedzą, iż Jake i ja odkładamy na ślub i że ten prezent nam pomoże. Serce mi biło, gdy słowa same wyrwały mi się z ust, zapytałam, dlaczego uważają, że to wystarczające. Czy nie pamiętają ślubu Emily? Wydali ponad 100 000 dolarów na jej wyjątkowy dzień, a to wszystko, co mogli mi dać. To był policzek. Tata spojrzał na mnie bez wyrazu, jakby to nie było nic wielkiego. Kiedy wspomniałam o ślubie Emily, tylko wzruszył ramionami, mówiąc, że to co innego, bo wyszła za odnoszącego sukcesy mężczyznę z koneksjami. Utrzymywał, że nie mogą sobie pozwolić na taki sam ślub dla mnie i że karta o wartości $1000 to najlepsze, co mogą dać. Powiedział, że powinnam być wdzięczna. Ale nie byłam wdzięczna, byłam wściekła. Nie mogłam uwierzyć, że po wszystkich latach cierpliwości, czekania na swoją kolej, to była moja nagroda. Wstałam od stołu, czując, jak mój głos się podnosi, mówiąc im, jak bardzo mnie to boli. Powiedziałam, że zawsze dawali Emily wszystko, a ja dostaję ochłapy. Miałam tego dość. Mama próbowała się bronić, mówiąc, że robią co mogą, ale to nic nie znaczyło. Dla nich nigdy nie byłam wystarczająco dobra. Tata, stając się defensywny, powiedział, że jestem niewdzięczna, że zawsze byłam tą, która narzeka, tą, która nigdy nie jest zadowolona. To tylko rozbudziło moją złość. Odpowiedziałam, że to nie chodzi o zadowolenie, tylko o to, by być traktowaną jak ktoś, kto się liczy. Ale oni tego nie rozumieli. Emily zawsze była ważniejsza i to się nigdy nie zmieni. Nie mogłam już tego znieść, nie mogłam siedzieć tam, udając, że wszystko jest w porządku. Chwyciłam kartę ze stołu i rzuciłam ją z powrotem. Powiedziałam, że jej nie chcę, że nie potrzebuję ich jałmużny. A kiedy nazwali mnie chciwą i żądną pieniędzy, pękłam. Powiedziałam im, że to Emily jest chciwa, że zawsze wszystko jej dawali, podczas gdy ja nie dostawałam niczego. Wybiegłam z ich domu, trzaskając drzwiami. Moja klatka piersiowa była ściśnięta z frustracji i ledwo powstrzymywałam łzy, jadąc do domu. Czułam się jak idiotka, że wciąż miałam nadzieję, że zobaczą mnie taką, jaka jestem, równie zasługującą na ich miłość i wsparcie jak Emily. Ale się myliłam. Prawda była jasna, nie byłam ich priorytetem. Emily zawsze będzie a ja zawsze będę tą drugą. Właściwie to już nie byłam nawet na ich radarze, gdy jechałam samochodem, czułam, jak ciężar lat cierpliwości i zrozumienia przygniata mnie całkowicie, bolało to bardziej, niż mogłam sobie wyobrazić. Zawsze powtarzałam sobie, że pewnego dnia potraktują mnie tak samo jak ją, ale ten dzień nigdy nie miał nadejść, a ja nie mogłam już dłużej milczeć.
Czy to naprawdę zbyt wiele oczekiwać, by rodzice traktowali nas jednakowo? Każde słowo, które wypowiedzieli moi rodzice, odtwarzało się w mojej głowie jak zepsuta płyta. Sposób, w jaki tata zlekceważył moje uczucia, sposób, w jaki mama próbowała sprawić, by karta podarunkowa o wartości $1000 wyglądała na hojny gest. Wszystko to sprawiało, że czułam się mała, bez znaczenia. Przez tak długi czas przekonywałam samą siebie, że kiedy naprawdę przyjdzie moment próby, oni staną na wysokości zadania, ale teraz zdałam sobie sprawę, jak bardzo się myliłam. Kiedy wróciłam do domu, Jake siedział na kanapie z otwartym laptopem przed sobą, pracując nad czymś do pracy. Spojrzał na mnie w chwili, gdy weszłam, a jego twarz wyrażała troskę. Zapytał, jak poszła rozmowa z moimi rodzicami, a ja tylko pokręciłam głową, niezdolna do odpowiedzi. Na początku upuściłam torbę przy drzwiach i usiadłam, czując, jak cały ciężar sytuacji ponownie mnie przygniata. Jake zamknął laptop i przesunął się bliżej, cierpliwie czekając, aż coś powiem. W końcu opowiedziałam mu wszystko, wyjaśniłam, jak moi rodzice zlekceważyli moje uczucia, jak rzucili mi w twarz kartę podarunkową wartą $1000, jakby to był wielki gest, i jak całkowicie zignorowali rażącą różnicę między tym, co zrobili dla Emilii, a tym, co byli gotowi zrobić dla mnie. Czułam, jak głos mi drży, a gniew znów zaczyna się we mnie gotować. Jake słuchał spokojnie, a jego wyraz twarzy zmieniał się z troski w frustrację, gdy opowiadałam, co się wydarzyło. Powiedział, że to niewiarygodne, jak moi rodzice mogą usprawiedliwiać tak oczywisty faworyt. Przypomniał mi, że nie prosiłam o sześciocyfrowy ślub jak Emily, chciałam tylko trochę uznania, trochę zaangażowania. Słuchanie, jak potwierdza moje uczucia, przyniosło ulgę, ale ból nie zniknął. Powiedziałam mu, że nie jestem pewna, czy w ogóle mogę ich zaprosić na ślub. Jak mogłabym stać tam, świętując jeden z najważniejszych dni mojego życia z ludźmi, którzy tak wyraźnie uważali, że nie zasługuję na takie samo szczęście, jakie dali mojej siostrze. Jake powiedział, że poprze każdą decyzję, jaką podejmę, że jeśli zdecyduję się ich odciąć, będzie po mojej stronie, a jeśli dam im drugą szansę, też mnie wesprze. Powiedział, że to nasz dzień i nie potrzebujemy nikogo, kto nie potrafi nas wesprzeć z całego serca. Jego słowa były pocieszające, ale też sprawiły, że uświadomiłam sobie, iż nie mogę już dłużej żywić nadziei, że moi rodzice się zmienią. Nadszedł czas, by postawić granice. Następnego ranka obudziłam się z poczuciem jasności. Przymykałam oko na faworyzowanie rodziców od dzieciństwa, przekonując siebie, że to mnie nie boli, że potrafię wznieść się ponad to, ale tym razem było inaczej. To był mój ślub, jedyny taki moment w życiu i nie zamierzałam pozwolić, by mi go zniszczyli. Zdecydowałam, że jeśli nie potrafią traktować mnie z szacunkiem i miłością, na jakie zasługuję, to nie zasługują, by być częścią mojego dnia.
Zadzwoniłam do mamy późnym popołudniem, odebrała po kilku sygnałach, jej głos był pogodny, jakby nic się nie wydarzyło poprzedniego dnia. Zapytała, czy zastanowiłam się nad kartą podarunkową i na co planuję ją wykorzystać. Jej ton był tak swobodny, tak nieświadomy tego, jak bardzo mnie zraniła, że aż poczułam, jak krew zaczyna mi wrzeć. Powiedziałam jej, że nie chcę tej karty ani ich pieniędzy. Brzmiała na zdezorientowaną, pytając, co mam na myśli. Odpowiedziałam, że Jake i ja zorganizujemy ślub bez ich udziału, że jeśli nie potrafią okazać mi tej samej miłości i hojności, jaką okazali Emily, to nie chcę, żeby tam byli. Mama zamilkła na chwilę, a potem zaczęła się kłócić, mówiąc, że dramatyzuję, że przesadzam. Uparcie twierdziła, że mnie kochają i że karta podarunkowa to wszystko, na co mogli sobie pozwolić. Słyszałam w jej głosie defensywność, ale nie dałam się nabrać. Spokojnie powiedziałam jej, że czyny mówią głośniej niż słowa, a ich czyny jasno pokazały, jakie mam miejsce w ich hierarchii priorytetów. Powiedziałam, że nie chodzi o pieniądze, tylko o zasadę i jeśli nie potrafi tego zrozumieć, to nie mamy o czym rozmawiać. Zaczęła płakać, mówiąc, że jestem niesprawiedliwa, że karzę ich za to, że starali się jak mogli, ale pozostałam stanowcza. Powiedziałam, że nikogo nie karzę, po prostu ich nie włączam, bo tylko na to mnie stać emocjonalnie. Powiedziałam, że całe życie byłam dodatkiem, myślą po fakcie i nie pozwolę, żeby tak było w dniu mojego ślubu. Próbowała coś jeszcze powiedzieć, ale przerwałam jej, mówiąc, że potrzebuję czasu i przestrzeni, bo mam przygotowania do ślubu z moją drugą mamą i tatą, moimi teściami i zakończyłam rozmowę. W następnych dniach zaczęłam tworzyć nowe plany dotyczące ślubu. Jake i ja postanowiliśmy wszystko uprościć i skupić się na tym, co naprawdę ważne, na świętowaniu naszej miłości z ludźmi, którzy naprawdę nas wspierają. Skontaktowaliśmy się z jego rodziną i naszymi najbliższymi przyjaciółmi, a ich entuzjazm był przytłaczający. Mama Jake'a zaproponowała nawet, że zorganizuje ceremonię w swoim ogrodzie w wiejskim domu, który był piękny i wystarczająco przestronny, by pomieścić wszystkich, których chcieliśmy zaprosić. Pomysł mniejszego, bardziej kameralnego ślubu wydawał się właściwy, jak nowe otwarcie. Kiedy posuwałam się naprzód z przygotowaniami, nie mogłam oprzeć się poczuciu straty. Moi rodzice powinni byli być częścią tego wszystkiego, powinni byli pomagać mi wybierać suknię, prowadzić mnie do ołtarza, dzielić się radością tego dnia, ale dokonali swojego wyboru, a ja dokonałam swojego. To nie było łatwe, ale wiedziałam, że to właściwa decyzja. Jake był moją opoką przez cały ten czas, każdego dnia przypominał mi, że ten ślub jest o nas, o naszej miłości, a nie o nikim innym. Jego niezachwiane wsparcie dawało mi siłę, by iść dalej, nawet gdy ból odrzucenia przez rodziców stawał się przytłaczający. Stało się to pewnego wieczoru, kiedy przeglądałam szczegóły dotyczące ślubu. Byłam już zestresowana, gdy mój telefon zawibrował, a na ekranie pojawiło się imię Emilii. Przez chwilę rozważałam, czy nie zignorować połączenia, nie miałam ochoty na kolejne kazanie albo próbę wzbudzenia poczucia winy, ale postanowiłam stawić jej czoła. Wzięłam głęboki oddech i odebrałam.
Zaczęła natychmiast, jej ton był ostry i oskarżycielski, powiedziała, że nie może uwierzyć, że wciąż to ciągnę i że powinnam przestać być taka dramatyczna. Mówiła, że rozbijam rodzinę i że nasi rodzice nie zasłużyli na takie traktowanie. Pozwoliłam jej mówić, jej słowa spływały po mnie jak szum w tle, aż w końcu nie mogłam już tego znieść. Przerwałam jej, mój głos był spokojny, ale chłodny. Powiedziałam, że nie ma prawa mnie pouczać o rodzinie, skoro całe życie była w centrum wszechświata naszych rodziców. Powiedziałam, że nie ma pojęcia, jak to jest być pomijaną, traktowaną tak, jakby się nie istniało, bo zawsze była złotym dzieckiem. Usłyszałam, jak wciąga gwałtownie powietrze, ale nie przestałam. Powiedziałam, że całe życie spędziłam, będąc porównywaną do niej, żyjąc w jej cieniu, że nasi rodzice stawali na głowie dla niej i nie tylko przy jej ślubie, ale w każdej sprawie, w edukacji, karierze, nawet w jej błahych zachciankach, podczas gdy ja byłam zostawiona sama sobie, mając być wdzięczna za okruchy, które mi rzucali. Powiedziałam jej, że karta podarunkowa o wartości $1000 to nie był tylko policzek, to była kropla, która przelała czarę goryczy. Emily próbowała się bronić, mówiąc, że nigdy nie prosiła, by być tą ulubioną, że zawsze starała się mnie włączać i że to nie jej wina, iż rodzice traktowali nas inaczej. Jej głos drżał i czułam, że zaczyna się czuć osaczona, ale nie skończyłam. Powiedziałam jej, że próby włączenia mnie po fakcie nie wymażą lat zaniedbania, że to nie zmienia faktu, iż nasi rodzice raz po raz dawali jasno do zrozumienia, że jestem tylko dodatkiem. Powiedziałam, że przez tyle lat próbowałam przekonywać samą siebie, że to nie ma znaczenia, że nie potrzebuję ich aprobaty, ale w głębi duszy zawsze to bolało. Powiedziałam, że jestem zła nie tylko na nich, ale i na siebie, że pozwalałam, by to mnie bolało przez tak długi czas. Powiedziałam jej, że to również jej wina, bo zawsze stawała po ich stronie, tak jak robi to teraz, niezależnie od ich stronniczości. Powiedziałam, że cieszyła się z tego przez całe życie, więc dlaczego teraz w ogóle ma z tym problem? Emily zaczęła płakać, jej głos się łamał, gdy powiedziała, że nie wiedziała, że tak się czuje, że nigdy nie chciała, żebym czuła się pomijana albo niekochana. Odpowiedziałam, że nie ma znaczenia, co miała na myśli, liczy się to, co zrobiła, że jej czyny, tak samo jak czyny naszych rodziców, pokazały mi, jakie miejsce zajmuje w ich życiu. Błagała, żebym przestała, mówiąc, że jestem zbyt surowa, ale nie mogłam się powstrzymać. Powiedziałam jej, że były chwile, kiedy żałowałam, że się urodziła nie dlatego, że jej nienawidzę, ale dlatego, że gdyby jej nie było, może oszczędziłoby mi to życia w niewidzialności. Powiedziałam, że gdyby nie istniała, żeby być tą idealną córką, chociaż wcale taka nie była, może rodzice zobaczyliby mnie taką, jaka naprawdę jestem, może pokochaliby mnie tak, jak ją kochali. Cisza po drugiej stronie była ogłuszająca. Przez moment zastanawiałam się, czy nie posunęłam się za daleko, ale potem przypomniałam sobie, że to była prawda, a prawda nie zawsze jest ładna. Emily musiała to usłyszeć, nawet jeśli to bolało. Kiedy w końcu się odezwała, jej głos był ledwie szeptem.
Powiedziała, że przeprasza, że nigdy nie chciała, żebym się tak czuła, że nie wie, jak to naprawić, ale chciałaby spróbować. Odpowiedziałam, że nie chodzi o to, żeby to naprawić, tylko żeby uznać ból i go nie bagatelizować, że nie potrzebuję, by coś naprawiała, tylko by zrozumiała. Emily przeprosiła jeszcze raz i słyszałam w jej głosie szczerość. Powiedziała, że porozmawia z rodzicami, że spróbuje sprawić, by zobaczyli, co zrobili. Powiedziałam jej, że może robić, co chce, ale nie będę wstrzymywać oddechu. Powiedziałam, że zbyt długo czekałam, aż się zmienią i nie zamierzam marnować więcej czasu na fałszywe nadzieje. Rozmowa zakończyła się w niepewnym tonie, Emily brzmiała na załamaną, a ja czułam lekki wyrzut sumienia. Część mnie była zadowolona, że w końcu powiedziałam wszystko, co od dawna we mnie siedziało, ale inna część czuła się okropnie, że ją zraniłam. Ale prawda była taka, że Emily i ja nigdy nie miałyśmy prawdziwej więzi. Po rozmowie siedziałam długo w ciszy, odtwarzając ją w głowie. Czułam się wyczerpana, ale też lżejsza, jakby ciężar, którego nawet nie byłam w pełni świadoma, w końcu został ze mnie zdjęty. Czułam, że wreszcie się za siebie wstawiłam, że odmówiłam pozwolenia, by Emily lub ktokolwiek inny lekceważył moje uczucia. Jake wszedł do pokoju, wyczuwając mój nastrój, nic nie powiedział, po prostu usiadł obok mnie i ujął moją dłoń. Jego ciche wsparcie było dokładnie tym, czego potrzebowałam. Oparłam się o niego, pozwalając sobie poczuć ukojenie jego obecności. Nigdy tak naprawdę nie czułam się dostrzegana w swojej rodzinie, tym razem chodziło o to, by otaczać się ludźmi, którzy mnie cenią i szanują, którzy widzą mnie taką, jaka jestem i kochają mnie mimo wszystko. Było późne popołudnie, gdy mój telefon rozświetlił się połączeniem od ojca. Nie słyszałam go od naszej ostatniej, napiętej rozmowy, a ta cisza była błogosławieństwem. Ale oto było jego imię świeciło na ekranie, domagając się uwagi. Zawahałam się, zanim odebrałam, przygotowując się na burzę, którą miał zamiar rozpętać. Gdy tylko podniosłam słuchawkę, jego głos rozległ się ostry i oskarżycielski. Nie tracił czasu, żądając wyjaśnień, co takiego powiedziałam Emily, że doprowadziłam ją do płaczu i rozpaczy. Był wściekły, nazywał mnie zgorzkniałą i samolubną, twierdził, że nie mam prawa traktować siostry w taki sposób. Jego słowa uderzyły mnie jak cios, ale zamiast się cofnąć, poczułam, jak złość we mnie narasta jak fala przypływu. Zgorzkniała, samolubna. Czy on w ogóle miał pojęcie, jak to jest być ignorowaną i odrzucaną przez całe życie? Nie pozwoliłam mu skończyć, zanim przerwałam ostrym tonem. Powiedziałam, że nie ma prawa do mnie dzwonić i mnie oskarżać, że to on i mama stworzyli ten bałagan, nie ja. Przez dziesięciolecia faworyzowali Emily, obsypywali ją miłością i uwagą, podczas gdy ja musiałam radzić sobie sama. Powiedziałam, że jeśli Emily teraz płacze, to tylko dlatego, że po raz pierwszy w życiu ktoś powiedział jej prawdę, a ona nie potrafi tego znieść. Próbował mi przerwać, nazywając mnie chciwą i niewdzięczną, oskarżając, że odwracam się od rodziny. Wtedy pękłam. Powiedziałam mu, że jedynymi chciwymi osobami w tej sytuacji są on i mama.
Powiedziałam, że chciwie wykorzystywali moją cierpliwość, oczekując, że będę milczeć, podczas gdy oni obdarowywali Emily wszystkim, czego zapragnęła. Powiedziałam, że chciwie liczyli na to, że będę tłumić swój ból, udając, że wszystko jest w porządku, byle tylko im było wygodnie. A co najgorsze, chciwie trzymali się przekonania, że mimo wszystkiego, co zrobili, wciąż będę ich uznawać za rodziców. Jego oburzone bełkotanie było niemal satysfakcjonujące. Próbował się tłumaczyć, że robili, co mogli, dla nas obu, ale znowu mu przerwałam. Powiedziałam, że jeśli ich najlepsze oznaczało traktowanie jednego dziecka jak królowej, a drugiego jak nędzarki, to poniesieli żałosną porażkę. Powiedziałam, że ich czyny jasno pokazały, jakie miejsce zajmuje w ich życiu i że skończyłam udawać, że to nie ma znaczenia. Nie powstrzymywałam się. Powiedziałam, że ich zachowanie wobec mnie podczas przygotowań do ślubu było ostatecznym policzkiem. Powiedziałam, że po tym, jak widziałam, jak wydali ponad 100 000 dolarów na ślub Emily, mieli czelność wręczyć mi kartę podarunkową o wartości 1000 dolarów i nazwać to wszystkim, na co ich stać. Powiedziałam, że nie chodzi o pieniądze, lecz o przekaz, który w tym zawarli, że jasno dali mi do zrozumienia, iż nie jestem warta wysiłku. Powiedziałam, że nawet gdyby nie dali mi ani grosza, ale chcieli być częścią przygotowań, byłabym szczęśliwa. Jego głos podniósł się, pełen oburzenia i gniewu, ale ja nie skończyłam. Powiedziałam, że przez lata starałam się zasłużyć na ich aprobatę, dwojąc się i trojąc, by udowodnić, że jestem równie wartościowa jak Emily, ale z tym już koniec. Powiedziałam, że jeśli sami nie potrafią dostrzec mojej wartości, to nie chcę ich uznania, nie potrzebuję go. Czułam, jak serce bije mi coraz szybciej, ale nie przestałam. Powiedziałam, że w końcu zrozumiałam coś ważnego, rodzina to nie krew, lecz miłość, szacunek i wzajemna troska, a oni zawiedli mnie we wszystkich trzech. Powiedziałam, że znalazłam nową rodzinę w Jake'u, jego rodzicach i w ludziach, którzy naprawdę mnie kochają. Już ich nie potrzebuję. Po drugiej stronie zapadła długa cisza. Kiedy w końcu się odezwał, jego głos był cichszy, niemal niepewny. Powiedział, że nie rozumie, skąd we mnie tyle złości, że myślał, iż mamy dobre relacje. Prawie się roześmiałam z niedowierzaniem. Powiedziałam mu, że jedynym powodem, dla którego myślał, że mamy dobre relacje, było to, że przez lata gryzłam się w język i udawałam, że wszystko jest w porządku, żeby ich nie zranić. Powiedziałam, że mam już dość udawania, dość bycia tą posłuszną córką, która znosi ich jawny faworyt, dość bycia tą, która zawsze ma przebaczyć i zapomnieć, podczas gdy oni dalej traktują mnie, jakbym się nie liczyła. Próbował mnie jeszcze raz obwinić, mówiąc, że jestem niesprawiedliwa i że przesadzam, bo jestem zestresowana ślubem. Zapytałam go, czy zna różnicę między 100 000 dolarów a 1000, czy to jego zdaniem sprawiedliwe. Powiedziałam, że rodzina była rozbita już dawno, zanim do tego doszło, że to on i mama dokonali podziału, jasno dając do zrozumienia, że Emily jest ich priorytetem. Powiedziałam mu, że jeśli naprawdę chce coś naprawić, musi spojrzeć w lustro i zadać sobie pytanie, dlaczego czuje się w ten sposób. Ale nie miałam żadnych oczekiwań.
Powiedziałam mu, że nie spodziewam się, że on i mama będą dla mnie rodzicami ani dziadkami dla moich dzieci. Powiedziałam, że nie chcę, by moje dzieci przeszły przez ten sam ból, przez który ja przeszłam, więc tym razem to ja będę samolubna. Zakończyłam rozmowę, zanim zdążył cokolwiek powiedzieć. Moje ręce drżały, serce waliło, ale czułam przytłaczające poczucie ulgi. Po raz pierwszy w życiu postawiłam się jemu, im wszystkim. Powiedziałam wszystko, co od lat tłumiłam w sobie i nie żałowałam ani jednego słowa. Minęły 4 miesiące od dnia, w którym definitywnie zamknęłam drzwi przed moimi rodzicami i Emily i szczerze mówiąc, nie żałuję tego ani trochę. Mój ślub odbył się i minął, a moi rodzice nie byli zaproszeni. Wiem, że niektórzy z was są ciekawi, czy zmiękłam, czy może zdążyli się pogodzić na czas, więc powiem to jasno. Nie, oni nie i ja też nie. Ślub był piękny, kameralny i pełen miłości. Szłam do ołtarza otoczona ludźmi, którzy naprawdę mnie kochali, i Jake A. Moi rodzice nie byli obecni, ale ich brak nie pozostawił pustki, wręcz przeciwnie, poczułam ulgę. Nie było napiętych chwil, oceniających spojrzeń, złośliwych uwag. To był dzień poświęcony naszemu szczęściu, dokładnie takim, jakim miał być. Często pytano mnie, jak zareagowała dalsza rodzina na moją decyzję. Szczerze, niewiele ich to obchodziło, że moi rodzice zostali wykluczeni. Jedyny moment, gdy ktokolwiek z nich zabierał głos, to wtedy, gdy w grę wchodziły pieniądze. Kilku krewnych zapytało, czy jestem pewna, że chcę zerwać kontakt, ale przypomniałam im, że moi rodzice dokonali swoich wyborów, a ja dokonałam swoich. Większość to zaakceptowała i poszła dalej. Jeśli chodzi o listę gości, zaprosiłam tylko garstkę krewnych, tych, którzy przez lata traktowali mnie z życzliwością. To byli ludzie, którzy, choć nie szczególnie bliscy, zawsze okazywali szczere zainteresowanie, gdy się widzieliśmy. Nie byli typem, który wybiera ulubieńców ani wtrąca się w rodzinne dramaty i to mi wystarczyło. Co do Emily, próbowała się ze mną skontaktować kilka razy w tygodniach poprzedzających ślub. Nie wiem, jakie miała intencje, czy chciała przeprosić, pogodzić się, czy może wywołać kolejną burzę, ale nie byłam ciekawa, by się dowiedzieć. Każde połączenie i wiadomość pozostały bez odpowiedzi. To nie była złośliwość, po prostu skończyłam z tym. Po mojej ostatniej rozmowie z ojcem zrozumiałam, że dalsze kontakty z nimi to walka skazana na porażkę. Każdy telefon, każda rozmowa zostawiała mnie wyczerpaną i zgorzkniałą, więc przestałam odbierać. Zablokowałam ich numery, ignorowałam e-maile i zablokowałam wszelkie próby kontaktu przez inne osoby. Nie byli warci emocjonalnej ceny, jaką płaciłam. Całkowicie zrezygnowałam z pomysłu odbudowy relacji. Jake i ja skupiliśmy się na budowaniu naszego wspólnego życia i to było po prostu cudowne. Był moją opoką przez cały ten czas, wspierał mnie na każdym kroku. Wreszcie odnaleźliśmy rytm, który działa dla nas. Czuję się naprawdę szczęśliwa. Ale to nie jedyny powód, dla którego się uśmiecham. Na horyzoncie pojawił się nowy rozdział, który napawa mnie ogromnym podekscytowaniem.
Jake i ja spodziewamy się naszego pierwszego dziecka w tak, dobrze przeczytaliście, jestem w ciąży. Dowiedzieliśmy się o tym tydzień temu, a radość jest przytłaczająca. Po wszystkim, co się wydarzyło, to czuję jak największe błogosławieństwo. Jake nieustannie się o mnie troszczy, upewnia się, że czuję się dobrze i jestem szczęśliwa. I po raz pierwszy czuję, że naprawdę należę do rodziny, która mnie kocha i docenia. To dziecko symbolizuje nowy początek, szansę na stworzenie kochającej, wspierającej rodziny, o jakiej zawsze marzyłam, ale nigdy jej nie miałam. Obiecałam sobie, że będę takim rodzicem, który widzi swoje dziecko takim, jaki jest, który kocha je bezwarunkowo i nigdy nie sprawia, by czuło się gorsze. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że ta wiadomość w końcu może dotrzeć do moich rodziców. Pewnie usłyszą o tym od innych krewnych i nie zdziwię się, jeśli spróbują wykorzystać to jako pretekst, by znowu wkraść się do mojego życia. Ale już podjęłam decyzję. Oni dokonali swoich wyborów, a teraz ja dokonuję swoich. To jest moja rodzina, Jake, ja i nasze maleństwo w drodze. Razem budujemy coś pięknego i nie pozwolę nikomu tego zniszczyć. Moi teściowie będą wspaniałymi dziadkami. Dla wszystkich, którzy śledzili tę historię, dziękuję za wsparcie i zrozumienie. Oto czas, by iść naprzód, ku nowym początkom i ku rodzinie, którą sami wybieramy, by stworzyć.